Sportowiec, nauczyciel, ale przede wszystkim policjant na służbie. Właśnie, na jakiej służbie?
Przewodnik psa służbowego Referatu patrolowo-interwencyjnego Komendy Powiatowej Policji w Kutnie.
Czy od początku to był taki zdefiniowany kierunek? Od początku ten typ służby?
Bardzo mi się podoba praca ze zwierzęciem, takim jak właśnie owczarek niemiecki, którego tutaj właśnie mamy. Praca ze zwierzęciem wymaga czasu, poświęcenia, ale jest to świetna sprawa i później ekstra przyjemność.
Zwierzę wybiera pana, czy pan wybiera zwierzę, jeżeli chodzi o służbę policyjną?
Nie, w szkole kynologii policji w Sułkowicach, gdy funkcjonariusz przychodzi na takie szkolenie, to pies jest mu do służby przydzielony.
Jakie cechy musi posiadać osoba, która chce współpracować z psem?
Cierpliwość, sumienność, oczywiście obowiązkowość, obycie się ze zwierzęciem, no i traktowanie, tak, jak swojego przyjaciela.
Na komendzie policji w Kutnie znajdują się jakie psy i ile ich jest?
Tak, są dwa pieski, jest to jedno to jest suczka i jest to piesek, Luba i Negat.
Jak długo trwa takie wyszkolenie, zgranie się tak naprawdę policjanta z psem?
Szkolenie trwa pół roku, tak, jest to przy, przyzwyczajanie psa do siebie oraz przewodnika do psa.
A później służba samego psa? Ile trwa?
Kiedy pies przechodzi na emeryturę. Przeważnie po ośmiu latach już można psa wziąć na, przełożyć na emeryturę, ale póki pies chce, ma chęci do tropienia, do wyszukiwania różnych zapachów, to jak, jak najdłużej.
Czy często zdarza się tak, że później policjant zżyty już ze swoim towarzyszem zabiera go do domu?
Tak, przeważnie tak jest. No bo człowiek się przyzwyczaja, tak? Jak zwierzę się przyzwyczaja do człowieka, to człowiek do zwierzęcia, więc jak najbardziej. Ja jestem nawet za tym, żeby psy służbowe później zostawały u przewodników. Jest to dodatek do normalnej służby, tak? Czyli pełnimy służbę patrolową, interwencyjną na mieście, ale gdy jest potrzeba użycia psa, idziemy, jedziemy na interwencję tam, gdzie nas potrzebują. Parę już było sukcesów, osoby zaginione znalazł wyśmienicie, jak to się mówi.
Czy właśnie, czy takie psy są wykorzystywane tylko w regionie, czy one gdzieś jeżdżą też na akcje?
Tak, w województwie łódzkim. Ten pies akurat w województwie łódzkim, aczkolwiek w każdym województwie jest po parę psów takich, więc są wykorzystywane w całej Polsce.
Kondycja fizyczna, bo jest pan sportowcem, czy przy pracy z psem jest potrzebna? Bo słyszałam, że chyba to nie jest tak, że pies sam tropi.
Kondycja <laughs> przede wszystkim tutaj, <laughs> tak, no trzeba czasami za tym pieskiem pobiec, czasami pójść trochę kilometrów nawet.
I jak wygląda tak pokrótce dzień, dzień pracy przewodnika psa?
Przyjeżdżamy na komendę, szykujemy psa do służby, pies znajduje się już później w radiowozie i czyli jeździmy po mieście, piesek z nami oczywiście, nie opuszcza nas ani na krok.
To są akcje, kiedy pies jest potrzebny, a w tym tak zwanym międzyczasie, kiedy nic się nie dzieje.
Tak, w dni wolne oczywiście ten piesek znajduje się u mnie w domku, jest przy mnie cały czas, dlatego żeby tworzyć większą więź z przewodnikiem psa.
Tak, tu widzę, że pies się trochę domaga. Czy ja go mogę pogłaskać, czy on jest taki nieufny wobec...
Tak, można, proszę.
Hej! Miejsce, w którym jesteśmy i strój pana sierżanta wskazuje na to, że nie samą służbą zawodową policjant żyje. Czy trzeba na to specjalnego pozwolenia przełożonego?
Tak, przede wszystkim pozwolenie od mojego przełożonego, od komendanta Komendy Powiatowej w Kutnie.
Co to dokładnie jest?
Są to zajęcia taktyki i techniki interwencyjne. Polegają na tym, żeby po prostu przekazać wiedzę dzieciom jak największą z mojej strony, czyli obezwładnianie osób, kajdankowanie, posługiwanie się tonfą również, czy też posługiwanie się bronią.
To szkoła mundurowa, to znaczy, że dzieci są bardziej aktywne, bardziej wyspor- wysportowane, jest łatwiej?
Tak, no niestety ta kondycja fizyczna musi być większa troszeczkę niż w innych szkołach, więc też tutaj stawiam przede wszystkim na kondycję, na sprawność fizyczną.
A co było najpierw? Nauczy- nauczanie, sport czy policja?
Najpierw sport. <laughs> Najpierw sport, później była praca w policji, a później jako nauczyciel.
Nauczyciel taktyk i, i sztuk walki, które tutaj teraz się odbywały, zajęcia, jest policjantem. Jak myślisz, jakiego wydziału?
No wiem, że pan sierżant jest przewodnikiem psa.
A jak myślisz, jakiego wydziału?
Wydział Prewencji.
Jesteś w mundurówce. Myślałaś kiedyś, żeby taki mundur zamienić później na mundur policjanta? Policjantki.
Na samym początku, jak przyszłam do pulu, myślałam, żeby iść do policji kryminalnej.
Ja tutaj przyszedłem do tej szkoły, żeby ukierunkować się na służbę, czy to w policji, czy w wojsku, a właśnie sierżant świetnie może przekazać nam tą wiedzę.
Myślisz, że to ciężka praca?
Myślę, że tak. Mm, psychika na pewno.
Zdecydowanie tak, ponieważ nie wie, czego może się spodziewać w tej pracy i może trafić na różne przypadki, na różnych ludzi, trzeba się wszystkiego spodziewać.
A myślisz, że pociągałaby cię adrenalina, która temu towarzyszy?
Zdecydowanie tak.
Pozostajemy w tematyce sportu i sztuk walki, bo poza nauczaniem, poza służbą policyjną, pan sierżant jest sportowcem. Co pan trenuje?
Zaczynałem od kickboxingu, później przeniosłem się na etap taekwondo, no i razem z tym zacząłem również brazylijskie jiu-jitsu.
I ile to już trwa?
Około osiemnastu dziewiętnastu lat.
Od czego się zaczęło? Skąd pomysł akurat na, te, na, na ten typ treningu, ten typ sportu?
Za młodości oglądałem się dużo telewizji, tak? Dużo jakichś tam filmów, karate, kity, zaczynałem od tego, więc <laughs> od filmów się zaczęło.
Na jakim etapie zaawansowania pan jest? Wysoko, nisko?
To tak, w kickboxingu jest to trzeci stopień uczniowski, to prawie czarny, prawie czarny pas.
Mhm.
W taekwondo czarny pas.
Czy w najbliższej przyszłości plany na zdobycie tych najwyższych poziomów?
No miejmy nadzieję, że tak.
Co sport, co uprawianie sportu, trenowanie wnosi do codziennej służby policyjnej?
Na pewno poprawa kondycji swojej, tak? Samopoczucia, również bezpieczeństwo własne oraz mojego kolegi, współpatrolowca.
Czy w drugą stronę służba policyjna, nie wiem, może jakaś dyscyplina wnosi coś na salę treningową?
Tak, posługiwanie się tonfą, kajdankami, zabezpieczenie osób podczas transportu osób, to tak, to wnosi naprawdę dużo.
I jak to pan robi, że znajduje czas na, na trenowanie, uprawianie sportu?
Staram się, <laughs> przede wszystkim staram się znaleźć ten czas. Oczywiście w wolnym czasie, w wolnych dniach trenuję. Trenuję, żeby po prostu być tutaj cały czas w kondycji, sprawności fizycznej.
Czy policja ułatwia realizację e, policjantów w sporcie?
Tak, jak najbardziej. Jeśli ktoś ma tylko chęci, zdolności, to jak najbardziej można sobie przyjść, potrenować. Worek wisi, można sobie poboksować troszeczkę. Jeśli jest potrzeba nauki, oczywiście na macie, to również sobie ćwiczymy, trenujemy.
Czy są jakieś techniki, które z takiej sali treningowej, na której się znajdujemy, da się przenieść do codziennego życia?
Tak, są to chwyty obezwładniające osobę. Może zademonstruję. O, jeszcze, <laughs> jeszcze raz.
Jeden człowiek, wiele twarzy. Jedna służba. Policjanci z różnej gliny.
Zapraszamy do nas. Nega też Was zaprasza.